I w tą, w tą jadę, tak?
Tak. No trochę, no stop, stop,
Dobra.
Piotr, nie zwracaj uwagi na ekipę, niech oni sobie tam przygotują wszystko. Bo powiedz mi w międzyczasie, jak wygląda praca przy twoim projekcie.
Mamy podział na frontend i backend. Większość z nas e, pracuje zarówno na frontendzie i na backendzie. Są tak zwani full stack developers. E, jeżeli chodzi o backend, to jest .NET Core, e, S Q L Server. Mm, I w tych technologiach pracujemy.
Dobra, a jakby ktoś chciał dołączyć do takiego projektu, to jak wygląda wdrożenie nowej osoby?
Po ustawieniu środowiska, zapoznaniu się z tam zresztą przedstawieniu reszcie zespołu, dostaje pierwsze zadanie, które zwykle jest takie proste i wszyscy z zespołu oferują mu pomoc, także może się łączyć, jeżeli pracujemy zdalnie, i pracować razem nad tym taskiem.
Przez wszystkie nasze nagrania przewija się hasło Get the future you want. A jak ty widzisz swoją przyszłość w Capgemini?
Rozważam zostanie architektem i Capgemini umożliwia mi to poprzez szkolenia, spotkania z mentorami.
A słuchaj, a, a jakie certyfikaty może uzyskać deweloper pracujący w Capgemini?
Jeżeli chodzi o .NET, istnieje pokaźna grupa certyfikatów Microsoft Certified Technician i takie bardziej zaawansowane, także wszystkie te certyfikaty można osiągnąć przy wsparciu firmy.
Twoja przyszłość w Capgemini? Kamera? Akcja!